Program domowej opieki medycznej ma za zadanie zwiększyć bezpieczeństwo pacjentów, ale również odciążyć lekarza POZ w nadzorze nad pacjentami z COVID-19. Lekarz POZ kwalifikuje pacjenta do programu DOM i wypełnia kilka pól w systemie danymi potrzebnymi do rejestracji pacjenta w programie. Wprowadzenie danych pacjenta do systemu nie zabiera dużo czasu. Wystarczy podać imię, nazwisko, numer telefonu, numer PESEL i adres pacjenta. Opcjonalnie lekarz może podać również dane osoby kontaktowej, do której należy dzwonić, jeśli pacjent nie będzie odbierał telefonu. Rejestracji pacjenta może na prośbę lekarza dokonać również pielęgniarka zarejestrowana w systemie domowej opieki medycznej. System sam wyśle pacjentowi SMS z danymi logowania do aplikacji, a także przekaże wiadomość do Poczty Polskiej z adresem pacjenta. Listonosz w ciągu 24 godzin dostarczy pacjentowi pulsoksymetr. Dołącz do programu.